Cześć! Co musisz przygotować tuż przed masażem przy pomocy masażera kansawand? Płatki kosmetyczne, płyn micelarny lub jakiś płyn do demakijażu, olejek do, do użycia go na Twojej twarzy przed rozpoczęciem masowania i oczywiście kansawand. I teraz jaki, jaki olejek przygotować do, do masowania twarzy? Ja używam olejku sezamowego. Ty możesz użyć takiego olejku, jaki masz u siebie w domu. Chodzi o to, żeby go nałożyć na twarz przed, przed rozpoczęciem masowania, po to, żeby metal Kansa ślizgał się po Twojej twarzy, po to, żeby jej nie podrażniał i po to, żebyś miała wysoki komfort też masowania twarzy. Dobrego dnia!